Siódemka Business Ship Control dla WF-Mag to unikalne na rynku rozwiązanie, które umożliwia zarządzanie przesyłkami w ramach jednego, bezpiecznego systemu, bez konieczności przenoszenia danych. Zintegrowana aplikacja siódemki staje się częścią systemu WF-Mag dla Windows, dzięki czemu wyeliminujesz szereg błędów związanych z obsługą procesu wysyłki. Rozwiązanie to jest całkowicie bezpłatne dla systemów IT w Twojej firmie. Instalacja modułu siodemka Business Ship Control w programach WF-Mag zajmuje tylko kilka minut. Wystarczy, że pobierzesz plik z naszej strony www.siódemka.com/narzędzia i zainstalujesz go na swoim serwerze bazy danych. Dzięki temu aplikacja dostępna będzie na wszystkich komputerach w Twojej firmie. Program na początku pobiera listę dostępnych serwerów, z których należy wybrać ten, gdzie zainstalowana jest baza SQL i baza danych WF-Mag. Uzupełnij formularz, wpisując nazwę użytkownika i hasło pozwalające na dostęp do bazy, a następnie wybierz właściwą ścieżkę do programu i kliknij Instaluj w celu przejścia do kolejnego kroku. Jeśli proces ten przebiegł prawidłowo, pojawi się komunikat: instalacja zakończona pomyślnie. Wówczas możesz rozpocząć tę czynność na pozostałych stanowiskach pracy. Po zainstalowaniu aplikacji siodemka Business Ship Control możesz przystąpić do konfiguracji modułu. Pamiętaj, że prawidłowe ustawienia są niezwykle ważne dla dalszego funkcjonowania programu. Zacznij zatem od konfiguracji parametrów wysyłki zgodnie z podpisaną umową o współpracy z siódemką. W tym celu otwórz jedno z trzech okien: magazyn, operacje handlowe lub kartoteki, a następnie wybierz dokumenty magazynowe lub handlowe. Kliknij przycisk Operacje w dolnym pasku programu WF-Mag, a następnie wybierz opcję siódemka konfiguracja. To okno pozwoli Ci ustawić parametry najczęściej wysyłanych przesyłek, nadawcę, rodzaj przesyłki i jej wagę, usługi podstawowe, usługi dodatkowe, pobranie oraz ubezpieczenie. Dzięki temu dane te będą automatycznie pojawiać się na każdym liście przewozowym. W górnej części okna wpisz klucz API, który otrzymasz na adres e-mail podany podczas rejestracji. Bardzo ważne, aby w polu nadawca uzupełnić numer klienta siódemki, który został wygenerowany podczas podpisania umowy o współpracy oraz wszystkie dane, które powinny pojawić się na liście przewozowym. W dolnej części pola konfiguracja dostępna jest lista dokumentów, do których będzie można wystawić list przewozowy. Dzięki temu automatycznie przy każdej opcji pojawi się okno z propozycją wystawienia tego dokumentu. Aplikacja tworzy listy przewozowe na podstawie danych kontrahenta zawartych na fakturze lub w dokumencie wydania. Nadanie przesyłki jest wówczas bardzo łatwe i szybkie.
Jedną z opcji aplikacji siodemka Business Ship Control jest możliwość wystawienia listu przewozowego do każdej faktury. W tym celu należy przygotować dokument sprzedażowy, następnie pojawi się okno z pytaniem, czy wystawić list nadania. Jeśli klikniesz tak, zostaniesz przekierowany do okna z listem przewozowym. W przypadku, gdy któryś z parametrów zapisanych na liście przewozowym ulega zmianie, np. waga przesyłki, możesz zmienić go ręcznie. Jeśli Twoja przesyłka jest już przygotowana, użyj przycisku Wyślij. Pojawi się wówczas zapytanie, czy wydrukować list nadania. Jeśli użyjesz opcji tak, list przewozowy zostanie zapisany i wydrukowany. W przypadku zaznaczenia opcji nie, list nie zostanie stworzony. Gdy użyjesz przycisku Zapisz, Twój list zostanie zapisany w module siodemka Lista dokumentów. Wówczas możesz list edytować przed jego wydrukowaniem. W przypadku, gdy każdego dnia przygotowujesz dużą ilość przesyłek, skorzystaj z seryjnego wydruku listów przewozowych. Wystarczy, że zaznaczysz dokumenty, do których zamierzasz wystawić list i wybierzesz jedną z opcji w pojawiającym się oknie. Dzięki temu automatycznie do zaznaczonych dokumentów zostaną stworzone odpowiednie listy przewozowe. Jeśli Twoi pracownicy wysyłają przesyłki niepowiązane z żadnym dokumentem sprzedażowym ani magazynowym, aplikacja siodemka Business Ship Control umożliwia przygotowanie listu przewozowego do tego typu wysyłki. W tym celu należy uruchomić zakładkę kartoteki kontrahentów, wybrać właściwego odbiorcę, a następnie uruchomić operację z listy i kliknąć w przycisk siodemka. Wówczas pojawi się okno listu przewozowego z automatycznie uzupełnionymi danymi. Należy sprawdzić, czy wszystkie dane na formularzu listu przewozowego zgadzają się ze stanem faktycznym. Trzeba pamiętać, że przed wysłaniem możemy każdorazowo wprowadzić zmiany. Jeśli wysyłamy przesyłkę, należy ją ubezpieczyć oraz opisać jej zawartość. Ponadto aplikacja pozwala na dodanie dodatkowej paczki, koperty bądź palety do przesyłki w ramach jednego listu przewozowego. Jeśli chcesz otrzymać potwierdzenie nadania dostarczenia przesyłki, w pole adres e-mail wpisz dane, na które zostanie wysłana informacja o statusie doręczenia przesyłki. Kiedy wypełnisz wszystkie wymagane pola, kliknij przycisk Wyślij w prawym dolnym rogu okna. Twoja przesyłka zostanie zapisana w module siodemka Lista dokumentów i oczekuj na przyjazd kuriera. W celu zbiorczego wydrukowania wcześniej przygotowanych listów przewozowych należy wybrać siodemka Lista dokumentów, a następnie zaznaczyć dokumenty przeznaczone do wydruku. Przygotowane w ten sposób listy przewozowe są gotowe do druku na drukarce A4 lub etykietowej. Na koniec dnia pracy należy stworzyć dokument wydania, który odbierze kurier siódemki wraz z paczkami. Dokument wydania tworzymy automatycznie z poziomu listy dokumentów poprzez zaznaczenie przygotowanych listów przewozowych. Dokument wydania paczek jest gotowy do wydruku. Jeśli wysyłasz dużo przesyłek i chcesz stworzyć zestawienie listów przewozowych, należy w tym celu wybrać odpowiedni przedział czasowy oraz użyć przycisku Wykonaj zestawienie. Tak przygotowane zestawienie ułatwi rozliczenie z firmą kurierską.
W celu monitorowania statusu przesyłek kliknij przycisk Operacje, a następnie wybierz siódemka Status przesyłek. Automatycznie zostaną zmienione statusy wszystkich przygotowanych paczek. Po wysłaniu paczki status dokumentu wydania zmieni się na WK Wydanie kurierowi. Po doręczeniu przesyłki jej status zostaje automatycznie zaktualizowany na DS Dostarczono. W aplikacji siódemka Business Ship Control jednocześnie możesz śledzić wszystkie wysłane przesyłki.